Dzień dobry, Piotr z tej strony, Pasieka na Skarpie. Niedziela, 12 lutego 2022. Niedzielny spacerek z pieskiem. Około 700 metrów do naszej pasienki. Takie miejsce, gdzie jest pełno, pełno leszczyny. Gdzie jest pełno leszczyny. Pełno leszczyny. Pszczółki mają 750 metrów, 700, 750, w sumie nie tak daleko. I mają tutaj raj wczesno wiosennego, późno zimowego pożytku pyłkowego. Jest tego tu mnóstwo. Oby w tym roku nic się nie wydarzyło, nie przymroziło i dziewczyny mogłyby sobie tu fajnie przylatywać i korzystać. W zeszłym roku rzeczywiście targały pyłku bardzo dużo, więc jutro zamierzam skontrolować osypy, poczyścić dennice, pozabierać korpusy spod rodzinek, bo myślę, że już niepotrzebne to. Jak będzie rzeczywiście, bo jutro tak ma być około 11-12 stopni w cieniu, a ma być bardzo słoneczny dzień, to myślę, że sobie akurat wykorzystam, o tutaj dalej, dalej idąc, wszędzie jak okiem sięgnąć, aż tam na tamtej skarpie i tu wszędzie cała ta droga w stronę naszej obwodnicy Gorzowa, gdzie tu niedaleko mieszkam, Estrujki, to tu wszędzie prawo, lewo, pełno leszczyny. Także mają tu z czego korzystać. No i wracając, no jutro myślę, że jeżeli rzeczywiście ten dzień będzie na tyle ciepły, jak zapowiadają, to oprócz tej czyszczenia dennic zamierzam też uciekł mi koncept. <laughs> Zamierzam też docieplić od razu, pozamykać już otwarte dennice. No i chyba czas na to, żeby wypuścić już matki. Wypuścić już matki z izolatorów. Zobaczymy, co tam u nich, czy wszystko jest w porządku.
Czy wszystko jest w porządku. No i tyle. Ktoś się pytał, czy już krokusy zaczynały wschodzić. Później jak dojdę do domu, to jeszcze pokażę przebitkę. Bo u mnie, no może nie jakoś dużo, ale praktycznie wszystkie krokusy już powychodziły. A co niektóre nawet już lekko kwitną. Fakt, że dzisiejsza noc była lekko, lekko mroźna u nas, więc oby za szybko nie wychodziły, bo zmrożą się. Ale to już z tego, co patrzyłem na kolejne 40 parę dni, nie powinno być już nocnych przymrozków. Chyba jedna noc na 45 dni na Interii, jak patrzyłem, to ma być w granicach 0, -1. Oby się nie zmieniło nic. Tutaj, gdzie słoneczko dociera, to i ładnie, ładnie kwitną. No nigdzie nie ma tutaj nisko, bo chciałem pokazać, że rzeczywiście po drodze, jak szliśmy do lasu, to było widać, gdzie rzeczywiście pyłek na nich był już. O, tutaj coś jest. Tak to wygląda. No i ciekawe, czy jutro tutaj, a może i gdzie indziej znalazły sobie miejsce. No wiem, że tutaj jest tego rzeczywiście masa. Wszędzie w głąb lasu. Drzewa laskowe, jest ich pełno. Chociaż na jesień byliśmy i owoców nie było w ogóle. Ale jak rozmawiałem tutaj z leśniczym, to w ogóle ten rok był taki, że w naszych rejonach leszczyna niestety nie owocowała. I tu jeszcze oprócz tej leszczyny też jest pełno akacji. Także nawet gdyby u mnie te hektary akacji się skończyły, to też niedaleko mają przylecieć tutaj. A tutaj iwa już zaczynają pączki wychodzić. Wiatr ją powalił w zeszłym roku, ale rośnie do góry dalej.
I tutaj krokusy posadzone. I tak jak mówiłem, gdzieś tam już wiadomo, teraz słońca tu już nie ma, bo jest tylko wcześnie. Więc już krokusiki sobie tutaj wychodzą. I widzę, że w tych ulach, co są na słońcu, już pszczółki się dzisiaj oblatują. Przynajmniej mi się z daleka wydawało. A nie. A jednak nieśmiało sobie wychodzi. I tutaj też. Koło domu też mam leszczynę. Taką szczepioną na pniu. Orzechy laskowe dobre. No może nie ma ich jakoś dużo, ale są. Ale ona tu w cieniu jest, więc te kotki jak dojrzewają, a dojrzewają bardzo późno, to już iwy, które mam tutaj też w pobliżu, to już z tego w ogóle nie korzystają. A właśnie, zobaczymy jak ta iwa tutaj, ta co jest u sąsiada za płotem, taka samosiejka. Tu sąsiad obok nie mieszka, ale coś się tam zasiało. <clears throat> Tutaj też ładnie ją pszczółki oblatują. Jak tutaj kotki, też już zaczyna coś. No dobra, na tyle dzisiaj. Jutro kręcę filmik o tym, o czym mówiłem. Do widzenia.